Siemanie, witajcie, witajcie na hardkorze, kto to znowu żyje? Tak, spokojnie, rozżyję, jeszcze pożyję troszeczkę. <laughs> Słuchajcie, chciałem wam przedstawić, bo jak wiecie, chyba koło 19, tak, będzie start w piątek, w najbliższy start serwera hardcore, kolejna edycja. I chciałem wam tutaj przedstawić, ja tu sobie taką ściągę małą zrobiłem, to już sobie poczytacie, pewnie widzicie, co tu jest napisane, a ja wam to wyjaśnię. Więc lecimy po kolei. Bazar, czyli znowu będą bazary. Jak pamiętacie, na którejś tam edycji hardcora, nie pamiętam już na której, można było sprzedawać, kupować, bo to nawet przez parę edycji było. Sprzedawać, kupować, mam czegoś za dużo u siebie, mam czegoś za dużo w gildii, idę na spawna, staję sobie na bazarze i po prostu sprzedaję. A wcze ludzie przychodzą, kupują, czy też swoje inne rzeczy sprzedają za złoto. Fajna sprawa, odhaczone. <laughs> Następna rzecz, ranking. Słuchajcie, tutaj specjalnie z Titim, jak i widzicie z Matixem, żeśmy tutaj testowali, próbowali i tak dalej, żeby wam to zaprezentować. Najfajniej to tutaj widać. Tutaj Titi dostał ode mnie parę strzałów, ale dobił go Matix. I w tym momencie widzicie, mam asystę 37 punktów do rankingu, Matix dostał 41, Titi dostał 5, bo on ma większy znacznie ranking od nas i to dlatego też tutaj się troszeczkę różniło. Ale chodzi o to właśnie głównie, jak wiecie, w innych grach jest, nie? Nie będę mówić których, nie? <laughs> Jest asysta przy zabijaniu, więc jest to bardzo fajne, tak? Czyli jeśli ktoś 90% komuś zabierze życia, a ktoś go tylko rączką dobije, to dostanie tych punktów znacznie mniej. Wydaje nam się, że jest to bardzo fajna sprawa. O rankingu już wiecie. Następne. Koni. Dlatego potrzebuję tutaj właśnie jajko z koniem. Teraz musimy go doosiodłać. No pokochaj mnie, kochaj mnie. Możemy go tak próbować, ewentualnie jakimiś jabłuszkami. Jest, kocha mnie. Teraz sobie z niego schodzę. Teraz mu założę siodło. Chodź tu. Ma już siodło. Teraz mogę już nim jeździć. I wprowadzamy coś takiego, słuchajcie, jak stajnia. Jednak to nie jest stajnia, nie to, co tutaj widzicie. Stajnia wygląda tak. Stajnia, dodaj, pyk. Pomyślnie dodano konia do stajni. Proszę bardzo. I mamy tutaj różnego rodzaju gwiazdki, nie gwiazdki, przy nim kółeczka. Już wam to objaśniam. Mamy takiego konia, który będzie chodzić przy nas. Nie zawsze będą te kółeczka mu wzrastały, to on będzie bardziej chodzić przy nas, ale to wam za chwilę wytłumaczę. Dobra, ja go na razie odstawię do stajni, czyli po prostu stajnia. I mam tutaj swojego konia, którego mogę odstawić w tym momencie do stajni, klikając po prostu na niego. I w tym momencie sobie konik odpoczywa w wirtualnej mojej stajni. I przegadajmy teraz te rzeczy, które tutaj widzimy. Przywrócić konia, jak widzicie, mogę dopiero za 1,5 minuty, ponieważ koń wraca do stajni. Mamy poziom więzi i poziom doświadczenia. Poziom więzi to jest to, jak koń nas bardzo będzie, można powiedzieć, kochał. I teraz tak, im dłużej będziemy na nim jeździć, częściej, to ten poziom będzie wzrastał. Szansa na przywołanie go ze stajni, W odpowiednim momencie, wtedy kiedy potrzebujemy, będzie większa. Czym poziom ten będzie większy. Poziom doświadczenia jest to poziom, który możemy konia expić na poziomie tego doświadczenia, czyli dawać mu tam jedzonko, wiecie, złote jabłka, jabłka, siano i tak dalej, i tak dalej. Tego mu oczywiście tam troszkę trzeba dać, żeby go wyekspić i w tym momencie jego osiągi, co po niektóre, będą się zwiększać. Czyli jak wiemy, niektóre konie szybciej biegają, niektóre lepsze skaczą, niektóre mają życia więcej, to wraz z poziomem doświadczenia będą mu te wartości wzrastać. Takiego konia możemy w sumie przywołać sobie w każdej chwili, czyli gdzieś tam idziemy, gdzieś tam idziemy, nagle mi się zachce takiego konia sobie przywołać, no to muszę poczekać jeszcze tam parę sekund. Wpisujemy stajnia, nie zawsze się uda tego konia przywołać, tak? I czym poziom więzi będzie większy, tym większa szansa na przywołanie. Na razie jest ten poziom dość wysoko ustawiony, oczywiście to w grze, jak już będzie na produkcji, że tak powiem, to będzie to dużo trudniej, ale przywołujecie, no i właśnie, no i czytacie komentarz. Super, no bo mnie jeszcze mnie nie kocha. I w tym momencie widzicie, od minuty czasu znowu muszę minutę poczekać, aby ten koń wrócił. Chodźmy do stajni. Przywołam go, jest, udało mi się go teraz przywołać i jak widzicie, mam swojego konia, mogę znowu wsiąść na niego i zapierdzielać tam, gdzie chcę. Pojeździłem, pojeździłem, siadamy konia, wpisujemy stajnia, klikam na swojego konia, tych koni oczywiście możecie mieć tutaj znacznie więcej. Klikam na swojego konia, on ląduje znowu w stajni, znowu muszę poczekać 2 minutki. Możecie mieć tych koni znacznie więcej. Koń, jeśli zginie, to poziom doświadczenia spada mu o 1. Nie da się zrobić tak, żeby koń dednął całkiem. Po prostu wam ten poziom doświadczenia u takiego waszego konia będzie spadał. Więc z końmi powiedziałem wam już wszystko. Granaty. Uuu, i to są granaty, które mam. Dobra, już wam pokazuję, jak to działa. Słuchajcie, mamy 5 granatów. Mamy granat przeciwpancerny, flashbang, mołotowa, odrzucający i macki Kubiksa. <laughs> To już znacie te z którejś tam edycji. Już wam zaprezentuję, jak to wszystko wygląda. Macki Kubiksa, prosta sprawa. Wyrzucacie, tworzą się na parę sekund. Pajęczyna, która może gdzieś tam spowolnić, uwięzić kogoś i tak dalej. Bardzo fajna sprawa. Oczywiście przy ucieczce, przy ataku może się jak najbardziej przydać. Mamy granat odrzucający. Nie wiem, czy ja tego tutaj NPC ruszę, czy on tutaj na stałe stoi. No, nie ruszę go, ale widzicie, jak mnie odrzuca. Proste, po prostu odrzuca i ciebie, i innych wokoło. Przy ucieczce gdzieś tam wyrzucacie go na przykład tak za siebie. Was odepchnie, o widzieliście, mnie odepchnął do przodu, innych odpycha po prostu do tyłu, więc równie może się przydać. Koktajl Mołotowa, no to to jest chyba każdemu dobrze znany. Wiecie dokładnie chyba, o co w tym chodzi. Wyrzucacie po prostu ogień. Mamy flashbang, czyli no chyba też się każdy domyślał, o co chodzi. <laughs> Ja widzę. <laughs> Więc tak to wygląda i najlepszy z tych granatów, przynajmniej tak mi się wydaje, granat przeciwpancerny. Granat, którego będzie bardzo ciężko zrobić. Tam, no, ze 300 TNT będzie potrzebne, żeby zrobić takiego jednego granata. Patrzcie się, co on potrafi.
O! No nie chciałbym, żeby to były mury mojego zamku, nie? Więc... No i dzień dobry, witamy pod bedrockiem. No może prawie. Ale granat jest naprawdę potężny, więc będzie bardzo kosztowny, żeby go zrobić. Tutaj wam pokażę na obsydianie, jak to działa. Przy ataku na jakiś zamek będzie jak najbardziej przydatne, no bo precyzyjnie, precyzyjnie po prostu wyrzucicie go w dane miejsce. Jednak wiadomo, te TNT, które byście zużyli które zużyjecie na wyprodukowanie tego granatu, no to wiadomo, że znacznie więcej zrobi. Proszę bardzo, jedna taka dziurka, a wrzuciłbym tutaj 3 staki TNT, no to wiadomo, że ta dziura byłaby znacznie większa. To chodzi o to, że macie jeden, gdzieś idziecie atakować, precyzyjnie pyk, w odpowiedni punkt możecie sobie taki granat rzucić. Dobra, o granatach już wiecie prawie wszystko albo i wszystko, więc kasujemy. Strzała. To tak dziwnie brzmi, ale już wam pokazuję, jak to działa. Potrzebuję 8 kusz plus jedną do strzelania i kraftujemy. No dobra, niech będzie ten odrzucający. Wkładamy w środek i wokoło kładziemy kuszę. I teraz tutaj, i tu się nam pojawiła piękna strzała! O! Pojawiła się nam taka właśnie strzała odrzucająca i w tym momencie możemy sobie, proszę bardzo, załadować. Ładujemy, celujemy, bum! I odlatujemy. W ogóle te odrzucające będą zwiększone, bo to jest troszeczkę za słabe, więc ten odrzut będzie znacznie większy. I tak będzie można stworzyć właśnie wszystkie strzały poza tym przeciwpancernym, bo to jest za bardzo proelo ten granat. Jego nie będzie można. Po prostu tak stwierdziliśmy, że to będzie za bardzo koksowe. Dobra, strzały z głowy, lecimy dalej. Biomy. Tu o biomach chodzi o to, że w czterech rogach mapy będą cztery biomy netherowe. W tych biomach netherowych będzie można zdobyć blazy, bo one będą potrzebne między innymi do gildii, ale o itemach na gildię też wam jeszcze nie powiem, to się dowiecie w dniu startu. O. <laughs> Więc będą takie cztery biomy, tam będą blazy, tam będzie flaga założona, tam nic nie będzie można materiałów jakby pozyskać, chyba że będzie można, już nie pamiętam jak te, przyjmijmy, że nie będzie można. Więc taki w czterech rogach takich całej tej naszej mapy będą właśnie takie cztery biomy. To też będzie fajne, więc trzeba będzie tam zapierdzielać sobie elegancko. Dobra, biomy przekazane i teraz fajna rzecz, akurat robi się ciemno, administracja chyba zaaranżowała po to, żeby wam pokazać ostatnią pozycję, czyli drop. To teraz niszczę go i leci. Patrzymy w górę i leci. Leci nasz drop.
Słuchajcie, on sobie pięknie leci, pięknie to wygląda. Za chwilkę tutaj spadnie do nas skrzynka, która tam, no ledwie, ledwie ją tutaj widać, ale ją widzicie. Widzicie również, że Irolek zlecił zrzut. Podane są kordy. Te kordy będą widzieć wszyscy. Tak? Wszyscy gracze na całej mapie. Jak to ładnie wygląda. Jej, jakie to jest ładne. Drop będzie można zakupić na stronie. W danym momencie, w danym sektorze, w którym znajduje się osoba zlecająca ten drop, ten drop zostanie zrzucony. Oczywiście kordy znają wszyscy, więc może się tam dziać. Przeróżnego rodzaju itemy będą w tym dropie. Skrzynkę oczywiście można gdzieś tutaj z łuku zniszczyć ją wcześniej, żeby itemy po prostu wypadły. Jak ładnie to wygląda. Te gwiazdki. Wow. I wypadają itemy, które będzie można w takim dropie właśnie zdobyć. I słuchajcie, no tyle jeśli chodzi o rozgrywkę, o zmianach na tej edycji. Parę rzeczy żeśmy dodali, wydaje mi się, że bardzo fajne i to na pewno umili tą rozgrywkę. Granaty, konie są, ja to najbardziej to konie mi się podobają. Fajnie będzie można zapierdzielać po prostu, wiecie, przez mapę. Więc słuchajcie, zachęcam was do grania u nas na serwerze. Tam w tym wiecie, jak będziecie kupować tam wejściówkę, to wpiszcie IROLL na samym dole tam w tym kodzie, tym wiecie co tam ten, wiecie o co chodzi. Wrzućcie tam IROLL przez 2L, będzie fajnie. <laughs> Dobra, słuchajcie, do zobaczenia niedługo, do zobaczenia w piątek. Czymcie się ramy, to się nie posramy. Ci wam panara. Pa!